Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Rozproszony, a jest to kolejny odcinek z naszej serii Minecraft Survival. Słuchajcie, witam was i tak, na samym starcie trochę porobiłem, trochę się pozmieniało, ale to jest mało ważne. Póki co, nie ma najważniejszych skrzynek, tutaj puściutko, wszystko w magazynie przeniesione, uporządkowane i tak dalej. Boże, wszystko naraz chcę wam powiedzieć i tak się stresuję, nie wiem, co chcę mówić, muszę uporządkować sobie to w głowie. Spokojnie. Zniknęły skrzynki, zniknie lawa, zajmiemy się właśnie dzisiaj tą lawą gdzieś tutaj. Słuchajcie, może zrobimy tą farmę buraków, ale nie wiem. Na pewno zajmiemy się posadzką, słuchajcie, tutaj naszych drzewek, żebyśmy nie mieli tego czegoś na całym terenie. Zrobimy to z kobla. Taka sytuacja, niestety, taka ścieżka z kobla będzie. Zajmę się, słuchajcie, małym murkiem. Malutki mureczek, jakiś prosty płotek być może nawet, bo niżeli murek w zasadzie. Trochę bardziej niż to, ale wiecie, taki muropłotek taki. Dobra, tym się chcę zająć. Będę się chciał zająć, słuchajcie, zejściem do kopalni gdzieś, właśnie w tych okolicach bazy. I to by było tak naprawdę chyba na tyle. No nie wiem, może jeszcze coś wykombinuję po drodze, wiadomo. Będę chciał, słuchajcie, iść sobie jeszcze na zombiaki z lootingiem, żeby więcej rotten fleszy mieć i móc sobie przehandlować alchemików, bo potrzebny mi glowstone jest i tak, potrzebuję sobie pohandlować, więc... Ściąłem drzewka, w ogóle posadzę je i biorę się tak samo, wiecie, za handel patykami, także już jakieś pierwsze szmaragdy będą. Okej, posadzka wyłożona, słuchajcie, mamy tutaj piękny cobble, no najlepszy na świecie. Być może to kiedyś zmienię, zrobię jakiś wzorek, ale nie wiem, nie obiecuję. 50 kobla to jest ostatni cobble, jaki został mi na tym świecie, więc nawet się cieszę, że się zajmiemy tą kopalnią, słuchajcie. Pokażę wam jeszcze, że jest magazyn uporządkowany. Odłożę sobie właśnie ten kamień, to jest ostatni bruk, jaki mam na tym świecie. Magazyn jest w miarę, mówię, uporządkowany. Wszystkie takie najważniejsze rzeczy, jakie tutaj mam i chcę mieć, to się mieszczą. Nawet mam parę luźnych skrzynek. Magazyn zrobiłem, słuchajcie, ten większy taki tutaj. Znaczy ten większy, no na te surowce, na cobble, gravel, jakiś dirt. Dirtu już mam 3 pełne skrzynie, także tego surowca jest dosyć sporo. A nie, tu mam jeszcze cobble. No dobra, to nie mam co panikować. Zapomniałem o tym w zasadzie, że tu jest jedna skrzynka cała. No, także magazyn mamy zrobiony, słuchajcie. No nic, ja idę na zombiaki, to wbiję trochę poziomu, trochę pohandluję sobie z alchemikiem i będzie fajnie. Widzimy się później. Dobra, okej, przehandlowałem trochę patyków, trochę rotten fleszy. Wyekspiłem 38 poziom z tego, no i mamy jakieś tam powiedzmy pierwsze, no takie, nie takie pierwsze, ale powiedzmy jedne z pierwszych Diamentów. Szmaragdów, halo. Dobra, <clears throat> no i to tak naprawdę tyle. Teraz się biorę chyba za kopalnię tak naprawdę, bo gdzieś mi się najwięcej chęci mam do tej kopalni. Więc muszę sobie to wszystko fajnie przemyśleć i biorę się do pracy. Coś tam sobie pokopię, coś tam stworzę może. Będzie fajnie. Dobra, słuchajcie, kopię sobie kopalnię. Jesteśmy na poziomie -1, dosłownie teraz weszliśmy w ten deep slate. Ale ja muszę chyba zrobić sobie, nałożyć mending na kill off i słuchajcie, zaklnąć sobie mending właśnie, naprawiać sobie te kilofy, bo tak naprawdę to już dwa wyczerpałem na tym kopaniu, a mam trzy, tylko no właśnie wszystkie wyczerpane. Dwa podczas tego kopania, także teraz lecimy po mending prościutko i będzie nam łatwiej. Dobra, słuchajcie, kupujemy sobie dwa razy mending, bo ponieważ połączę sobie dwa kilofy, także będę miał trochę lepsze efficiency, więc zobaczymy zaraz, co z tego wyjdzie. Tylko najpierw jeszcze muszę wziąć te kilofy. No i okej, już jesteśmy przy kowadełku, słuchajcie. No bo może byśmy zrobili sobie faktycznie, wiecie, efficiency 5. To już by było całkiem spoko kilofem. No i 3 levele, słuchajcie, żeby dodać naprawy. Elegancko. Ja sobie pójdę właśnie naprawić te kilofiki i właśnie na zombiaczki. Także naprawiam kilofy, kopię dalej, mending założony. Już powinno być pięknie, mam nawet efficiency 5 i jest progres. No to czyste szaleństwo, sobie tak kopię, kopię, no i zobaczcie, jakiś diamencik tutaj, nawet nie jeden widzę. Jej, diamenciki tutaj już po drodze mamy, słuchajcie, kopalnia się sprawdza. Dokładnie tak. Szczerze powiedziawszy to nie wiem, jesteśmy na poziomie -9, także ledwo co zacząłem kopać. Dobra, lecimy dalej. Nie no, dosłownie załatałem dziurę, skopałem poziom, kolejne diamenty, słuchajcie. Aż jestem ciekawy, włączę, słuchajcie, granice chunków. Aha, to były na dwóch różnych chunkach, no i widzicie, ale po prostu niesamowite szczęście. Słuchajcie, super, już po drodze się trochę obłowię. Będę bogaty po prostu. <laughs> Także dobra, kopię sobie dalej, będzie fajnie. Dobra, nie spodziewałem się, ale trochę tych diamentów jest, słuchajcie. Naprawdę na razie, o, jakie solidne złoże, minus 15 poziom. Więc jeszcze na dole sobie wykopię trochę tego. Będzie tych diamentów sporo przy samym kopaniu, słuchajcie, dziury. No, jestem bardzo zadowolony. Dobra, kolejne diamenty, także mamy ich całkiem sporo. W zasadzie to już chyba 16, dobra, 16 diaksów. Myślałem, że trochę więcej, ale okej, spoko, bo jeszcze kopię, jeszcze mam trochę poziomów, minus 31, także jeszcze tych diamentów powinno trochę być. Tak sobie kopię i słuchajcie, mamy tu jakiegoś nieodkrytego cave'a, także już diamenty nas witają. Ale dziwne, że jeszcze mnie gdzieś tutaj nie było, bo raczej w okolicy bazy już chodziłem dogłębnie i wszędzie. O, jakieś pochodnie właśnie są, ej. Więc ja tu musiałem być, po prostu taki mały skrawek terenu gdzieś chyba olałem, albo nawet nie jestem w stanie wytłumaczyć, co tu się wydarzyło. No natomiast dobra, witają nas diamenty, także wszystko jest zachowane w jak najlepszym porządku. Dobra, zobaczmy, ile tego jest. 1, 2, 3, 4 klocuszki. No dobra, no lepsze to i wiecie, zawsze spoko, spoko, spoko. Już mamy 20 razem, więc nie wiem, jak to dziwnie wyszło. Tu były 4 klocki?
Dobrze liczę? Coś zepsułem? Coś czegoś nie zebrałem? Jeśli tu były 4 klocki, to się zgadza, ale mam wrażenie, że tu było 5 klocków. Kurczę, kopałem to 2 sekundy temu, nie pamiętam. Wow. Ale już kopalnia ładnie powstaje. Wielka dziura. Wykopałem, słuchajcie, mamy bedrock, mamy minus 59 kratkę, czyli tu, gdzie zawsze kopię diamenty. Oczywiście jeszcze sobie potem szukam chunków i kopię sobie przy granicy chunków, ale na tym poziomie w każdym razie. No po drodze wykopaliśmy trochę diamentów. No ale na sam koniec, słuchajcie, on jest w centrali? Tak, w centrali. Mamy diamencik taki pożegnalny, nawet nie jeden, spoko. I słuchajcie, tak, to chyba w nagrodę za to, że daliśmy radę wykopać. Także wielka dziura wykopana, kopalnia wykopana, no i co teraz? No i nic, słuchajcie, mamy po prostu dziurę. Będę sobie kopał czasem diamenty, ale tak to olać. Hej, jeśli mogę prosić, strzel łapkę w górę i napisz komentarz. Motywuje mnie to do dalszej pracy. Z góry dziękuję. Dobra, słuchajcie, zabrałem się za lawę. Mamy już parę skrzyneczek lawy wypełnionej po brzegi. Będę się brał właśnie tutaj za farmę lawy, gdzieś sobie zrobię pod ziemią jakoś fajnie, tak wiecie. Słuchajcie, no jeśli myśleliście, że ta kopalnia to koniec, no to wiadomo, że nie, że jak ja bym tak zostawił? No nie zostawiłbym, no. Już wam pokazuję. Piękny szyb w dół. Słuchajcie, no myślałem, że szybciej mi zejdzie z tą kopalnią, dlatego jest tak jeden dzień opóźnienia, bo odcinek pierwotnie miał być w piątek, ale zobaczycie go sobie w sobotę, w sumie to nawet lepiej, ale zeszło trochę za dużo z tą kopalnią i niestety taki dzień obsuwy. Ponadto ogólnie jestem chyba dosyć chory, taki znowu, i mam nadzieję, że będę w stanie siedzieć i grać sobie w Minecrafcika naszego kochanego, także żeby mnie nie rozłożyło bardziej. No dobra, i jeszcze to nie jest tak w 100% skończone, no bo tych pochodni de facto nie będzie tutaj, ale już wam mniej więcej mogę pokazać, bo sam zamysł kopalni, jak i rolę to spełnia oczywiście w jak najlepszym porządku. Możemy sobie zejść fizycznie schodkami, no ale po co schodami, skoro możemy sobie zrobić windy wodne? Musiałem szukać, słuchajcie, oceanu gdzieś z 1000 kratek od nas, gdzieś w tamtą stronę, czyli na wschód. Tak, daleko dosyć było, ale musiałem znaleźć dla tych wodorostów, czy jak to się tam nazywa, wiecie, żeby ta woda robiła się stała. Dobra, pierwotnie jeszcze tutaj mamy takie przejście, gdzie będę sobie chował deep slate, magazynował, a natomiast jeszcze tędy możemy dojść do naszych kopalni, gdzieś tam pierwsze odcinki, gdzie była geoda, spawnery i tak dalej, takie rzeczy. Więc tutaj też chciałem sobie zrobić takie przejście, może jakąś furtkę jeszcze postawię dla bezpieczeństwa i takie właśnie przejście mamy ukryte, gdybyśmy potrzebowali. Dobra, no wiadomo, że możemy sobie pochodzić, ale po co? Zejdźmy na dół, mamy podpisane pięknie Dół, góra. I jeśli na przykład, o góra, no bo jesteśmy na górze, no to wiadomo, że już, wiecie, nie polecimy nigdzie, dlatego nie ma strzałki, ale gdzie damy radę zejść, mamy takie strzałki kierunkowe. Tak szczerze to długo się tą windą wodną spływa tutaj, no ale mimo wszystko chyba to lepsze i wygodniejsze niż chodzić po schodach. Także udowodniłem, że całe schodki są skończone. Jesteśmy na minus 58 kratce, no na minus 59 będziemy sobie kopać. No i tu było jezioro lawy, ta lawa gdzieś się tam rozpływa jeszcze w tamtą stronę. Także mam nadzieję, że dużo komplikacji tutaj nie będzie. Ale już na dzień dobry miałem właśnie jeziorko lawy. Tutaj będę sobie kopał diamenciki. A kopalnia, no jak kopalnia, no słuchajcie, winda właśnie do góry. Tym razem mamy oznaczenie, a że na dół jesteśmy na dole. No dobra, i co? Właśnie takie wejście. Jakieś beczki, skrzynki, jakieś stone cutter, no nie wiem, może się przyda w przyszłości. Ej, w ogóle nie wiem, czy słyszeliście, ale sąsiadka wierci od 5 lat, także jeśli słuchać wiercenie, no to sorry. Chociaż mam nadzieję, że nie powinno wyłapać, ale gdyby, no to sąsiadka taka kochana w blokowisku 5 lat wierci, jak ma gdzie, no to jeszcze pozdro, powodzenia jej życzę. Dziurkę za dziurką robi. Dobra, bo co, o czym ja gadam? No i te schody, no i wiadomo, że tutaj będziemy się musieli zająć, no bo tych pochodni nie chcę. Może jakiś glowstone gdzieś tutaj dam, albo jakąś latarnię, jeszcze będę kombinował, ale to już nie w tym odcinku i nie na dziś. Tak, chciałem pokazać, że jest ta kopalnia skończona, bo powiedziałem wcześniej, że to koniec, a przecież tak naprawdę jeszcze nic nie było zrobione. Jaksów się wykopało trochę po drodze od razu nagrywałem, także mieliśmy trochę szczęścia. Dobra, także słuchajcie, zadanie dla mnie na kolejny odcinek, żeby pozbyć się tej całej lawy i zmagazynować ją już, ale przynajmniej mamy gdzie. Dobra, no takie proste zejście, wiecie, ta baza jest tymczasową bazą, także już praktycznie skończoną, więc tutaj nie będziemy się jakoś rozbudowywać. Jakieś zejście, kotły, lawa i to tyle. Spełnia swoje zadanie. Wyhandlowałem glowstone z alchemikiem, no bo nie chciałem się kopać w netherze, ale mówię, mam tych wieśniaków, więc za szmaragdy sobie kupiłem. Tu będę właśnie magazynował tą całą lawę piękną. No i super, to jest zrobione, słuchajcie. Tak naprawdę moglibyśmy skończyć ten odcinek, bo już czuję się zmęczony i jeszcze ta obsuwa, to już jestem taki, wiecie. Ale jeszcze jedną rzecz chciałbym zrobić. O, mimo wszystko na przykład tutaj latarnię zrobiłem, żeby koło tych drzewek było fajnie, jasno. Chciałbym zająć się płotem. Słuchajcie, najzwyklejszy, najprostszy płotek, to wiecie, jak to wygląda? No, to stone brick. Ale po prostu chcę mieć tutaj ogrodzoną tą bazę i to tyle. Dlatego w sumie ten płotek powstanie Nie wiem, czy mi starczy właśnie kamienia, ale powinniśmy sobie jakoś tam dawać radę. Oświetlę właśnie pochodniami z dwóch stron oczywiście, żeby tutaj jak najmniej się mobów respiło, żeby na teren naszej bazy w ogóle praktycznie nic nie mogło się dostać. Odizolowanie od świata, to jest właśnie to. Dobra, także ja się biorę za ten murek. No mam nadzieję, że mi starczy materiałów i szybko pójdzie. Zobaczymy się na finiszu. No i dzięki, no to tyle. Dobra, słuchajcie, latam. Taka zmiana w serii. Od dzisiaj latamy i w ogóle wszystko fajnie. No nie, no żartuję, jestem na dyrcie. W ogóle zaraz spadnę. Chciałem wam pokazać, że płotek powstał. Płotek, mur, no nie wiem, nazwijcie to jak chcecie. Jest taki dosyć niesymetryczny, ale po prostu ogrodziłem to, co mi było potrzebne, ten teren, który potrzebuję ogrodzony. Nie chciałem gdzieś zbędnie tego terenu sobie dodawać sztucznie. Nie wiem, czy słyszycie tą sąsiadkę, ale teraz coś tam puka, wali, wierci i wszystko naraz, także mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Chociaż pewnie słyszycie, no kurczę. Dobra. Jakie rozwiązanie są w tych takich skrajnych punktach, to za chwilę wam pokażę. <laughs> Wpadłem do bazy, bo kopałem dirt i ten klocek, który wykopałem, jest naszym jakby sufitem w bazie i wpadło mi się do bazy. No nic, dobra, śmieszna sprawa. Tak, także na końcu po prostu jest rozwiązanie takie, że tą sąsiadkę pewnie słyszycie na 100%, że postawiona cegła wyższa, niższa i tak dalej i tyle, no tak jak się skończyło, tak się skończyło. Nic tutaj więcej jakoś się też nie starałem robić, no bo niech ten teren zostanie otwarty, powiedzmy, że czuję się na tyle bezpiecznie, że może zostać tutaj otwarty przestrzeń. Boże, jak mnie wkurza, irytuje mnie ta sąsiadka dzisiaj. No bardzo. Także tak się na razie prezentuje nasza miejscówka. Jest fajnie, ja jestem zadowolony. Troszeczkę zbieram tych plonów, ale póki na razie nie handluję jakby za marchewki, bo tam chyba z dwa razy tylko handlowałem, to na razie zastopowałem, bo już prawie pełne skrzynie. Także wiecie, muszę trochę zwolnić tempa. Trzciny jak jeden zbiór jest po prostu, to jest tyle, że się w głowie nie mieści. Dobra. Także to tyle w tym odcinku. Naprawdę fajnie się to wszystko ładnie rozrosło. Te kopalnie, jestem bardzo zadowolony. No cud miód, zobaczcie jak to wygląda, no. No cud miód po prostu. Fajnie, że tą kopalnię zrobiliśmy sobie. Też pójdę może na diamenty poza odcinkiem. No ogólnie chciałbym więcej trochę czasu poświęcić teraz na grę. Poczekajcie, pożegnamy się tak na takim ładnym tle naszym kopalnianym. Dobra, więc mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli się spodobał, to kliknij łapkę w górę, zasubskrybuj i napisz komentarz, ponieważ mi to bardzo, bardzo, bardzo pomaga i to jest bardzo, bardzo, bardzo dla mnie ważne. Będę wdzięczny. Odpisuję na każdy komentarz, także jak chcesz o czymś podyskutować, to zapraszam do dyskusji.
Dobra, i widzimy się w następnym odcinku. Tak, survivala chyba raczej, bo jeszcze z OneBlockiem mam pewien problem, Boże, z OneBlockiem, z XP Borderem, przepraszam. Dobra, na razie się żegnam, po prostu dziękuję wam za oglądanie i pamiętajcie o tej łapeczce w górę, jeśli możecie. Jeśli możecie, to będę wdzięczny. Dobra, pa, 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 hej, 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 hej.